Jaki był wynik głosowania na wsi i wśród samych rolników podczas wyborów? Jakie obietnice przed wyborami skierowane były do rolników ze strony Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi oraz Lewicy? Rolnictwo to najważniejsza branża dla gospodarki naszego kraju. Import zboża z Ukrainy, zmiana ministra i masowe protesty pokazują, że sytuacja na rynku rolnym w Polsce jest niezwykle dynamiczna, a najnowsze branżowe informacje pojawiają się na bieżąco na kanale Rolnictwo. Zapraszam do subskrybowania. W wyborach parlamentarnych odbytych przy rekordowej frekwencji rysuje się perspektywa zmiany na scenie rządowej. Po 8 latach rządów wszystko wskazuje na to, że to partie opozycyjne, a nie Prawo i Sprawiedliwość, będą miały szansę na utworzenie nowego rządu. W poprzednich wyborach w 2019 roku Prawo i Sprawiedliwość odniosło znaczący sukces, przede wszystkim dzięki szerokiemu poparciu ze strony mieszkańców wsi oraz rolników. Wówczas to ponad 2/3 rolników oddało swoje głosy na kandydatów z listy Prawa i Sprawiedliwości. Wyniki sondażu Exit Poll wskazują, że Prawo i Sprawiedliwość uzyskało tam 48,6% poparcia, podczas gdy Koalicja Obywatelska zdobyła 21,5%. Trzecia Droga cieszy się poparciem na poziomie 12,4%, a Konfederacja uzyskała 7,2% głosów. Lewica zdobyła 5,8% poparcia wśród mieszkańców obszarów wiejskich, a bezpartyjni samorządowcy 2,8%. W tegorocznych wyborach 67,4% wyborców wykonujących zawód rolnika zagłosowało na PiS. To najwyższe poparcie dla któregokolwiek z komitetów wśród wszystkich grup zawodowych, na jakie sondażownia Ipsos podzieliła ankietowanych. Blisko co dziesiąty poparł Trzecią Drogę, podobne poparcie uzyskała Koalicja Obywatelska. Ponadto 5% rolników biorących udział w wyborach zagłosowało na Konfederację, a 3% na Lewicę. W ocenie ekspertów PiS przede wszystkim nie miało dużej konkurencji na wsi, bo żaden z pozostałych komitetów nie zabiegał tak mocno o głosy rolników. Teraz warto przyjrzeć się dokładnie propozycjom wygranych komitetów, takim jak Lewica, Trzecia Droga i Koalicja Obywatelska, które prawdopodobnie będą współtworzyć rząd. To istotne, ponieważ ich programy i obietnice stanowią wytyczne i obowiązki, które nowy rząd będzie musiał wypełnić. Przejście przez te propozycje pozwoli obywatelom monitorować, czy partie te realizują swoje obietnice i cele, a także umożliwi skuteczniejsze rozliczanie ich z wyborczych zapowiedzi. W dzisiejszym odcinku nie będziemy w stanie omówić wszystkich postulatów rolniczych prezentowanych przez cztery partie polityczne: Lewicę, Koalicję Obywatelską, PSL czy Polskę 2050. Obietnice i propozycje, które te partie przedstawiają, stanowią znaczną ilość zróżnicowanych pomysłów na poprawę kondycji rolnictwa w Polsce. Postulaty Koalicji Obywatelskiej, znane jako 100 konkretów na 100 dni, zdają się mieć charakter, który sugeruje, że to głównie Michał Kołodziejczak odegrał kluczową rolę w ich formułowaniu. Koalicja Obywatelska w swoim programie dla rolnictwa deklaruje na przykład wprowadzenie obowiązku posiadania przez sklepy minimum połowę polskich produktów i obowiązek oznaczania flagą kraju pochodzenia wszystkich świeżych produktów.
Uruchomienie budowy nowoczesnych targowisk w każdym mieście. Odbudowanie polskiej tradycji hodowli świń. Budżet pokryje całość kosztów bioasekuracji. Obniżenie kosztów prowadzenia gospodarstw poprzez wsparcie dla inwestycji w biogazownie, farmy fotowoltaiczne oraz pompy ciepła. Zapewnienie czystej i taniej wody do produkcji rolnej poprzez postawienie na budowę lokalnych systemów zatrzymujących wodę w glebie. Polskie Stronnictwo Ludowe to partia, która, jak sama przyznaje, od zawsze reprezentuje interesy rolników i obszarów wiejskich. W toku kampanii wyborczej przedstawiała znaczną liczbę propozycji związanych z rolnictwem oraz wsparciem dla społeczności wiejskich. PSL deklaruje zwiększenie dopłat z Unii do 1200 zł na hektar, stawkę 0% VAT na tradycyjną zdrową żywność, zablokowanie niekontrolowanego napływu produktów rolnych z Ukrainy poprzez kaucje wwozowe dla tranzytu produktów z Ukrainy, pozyskiwanie nowych odbiorców polskiej żywności, rozbudowa sieci zielonych targów. Polityka rolna w ramach programu Polska 2050 Szymona Hołowni zakłada realizację szeregu kluczowych działań i celów, które mają na celu zdecydowaną poprawę kondycji rolnictwa w Polsce. Strategia przewiduje również skuteczną kontrolę fitosanitarną, weterynaryjną oraz jakości sprowadzanych artykułów rolno-spożywczych. Kolejnym istotnym elementem programu jest uproszczenie systemu dotacji bezpośrednich dla rolników oraz uruchomienie interaktywnej platformy e-rolnik, co ma zdecydowanie ułatwić dostęp rolników do wsparcia finansowego i informacyjnego w sektorze rolniczym. Nowa Lewica w swoim programie dla rolnictwa deklaruje poprawę opłacalności kierunków produkcji rolnej poprzez skup płodów rolnych na potrzeby rezerw materiałowych, wspierania lokalnego przetwórstwa, promocję kupowania lokalnej żywności przez markety oraz stołówki, wprowadzenie maksymalnie 30-dniowego terminu płatności przez markety i firmy skupowe dla wytwórców żywności i poprawienie jego egzekwowania. Oczywiście to nie wszystkie postulaty partii politycznych dotyczące rolnictwa, a pełną listę można znaleźć na stronie wrp.pl. Zachęcamy do odwiedzenia tej strony, gdzie dostępne są szczegółowe informacje na ten temat. Link do strony będzie udostępniony pod naszym materiałem wideo. Jeżeli opozycja wspólnie obejmie władzę, może rozważyć umowę lub porozumienie, w ramach którego każde ugrupowanie zobowiąże się do realizacji co najmniej jednego lub dwóch postulatów rolniczych. Jestem również ciekaw, jakie rozwiązanie wybiorą w tej kwestii i jakie będą efekty ich wspólnej pracy w obszarze polityki rolniczej. Prawdopodobnie w nowym rządzie, jeśli dojdzie do porozumienia opozycji, to PSL miałoby szansę przejąć kontrolę nad resortem rolnictwa. Miejsce szefa resortu w takiej sytuacji mogłoby przypaść Markowi Sawickiemu, który pełnił już tą funkcję w latach 2007-2012 i 2014-2015.
Istnieje także możliwość, że stanowisko to zostanie powierzone nowej postaci. Niewątpliwie ciekawie będzie obserwować, jak Michał Kołodziejczak dogada się z Polskim Stronnictwem Ludowym oraz jego szefem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Wcześniej wydawało się, że między tymi dwoma politykami nie istniała szczególnie serdeczna relacja, a ich ugrupowania reprezentują różne opcje polityczne i różne interesy. To z pewnością wyzwanie, ale również okazja do budowy wspólnego rozwiązania i współpracy, które mogą przynieść korzyści dla rolników i obszarów wiejskich. Czy uda im się znaleźć wspólny język i skutecznie działać na rzecz rolnictwa w Polsce? To bardzo ważne pytanie. Na pewno zmieni się minister rolnictwa w związku z planowaną zmianą rządu. Jest to naturalny proces w demokracji, gdy nowy rząd po wyborach lub zmianach politycznych podejmuje decyzje personalne w swoim składzie ministerialnym. Minister rolnictwa jest kluczową postacią w kształtowaniu polityki rolniczej i nowy minister może wprowadzać nowe priorytety, cele oraz strategie, które będą bardziej zgodne z polityką swojej partii lub koalicji rządzącej. Polska jako członek Unii Europejskiej podlega również wpływom i regulacjom unijnym w zakresie polityki rolnej. Wspólna polityka rolna Unii Europejskiej stanowi znaczący element wspólnotowej polityki, która ma wpływ na politykę rolno-żywnościową w Polsce. W związku z tym Polska musi często dostosowywać swoje przepisy i programy do wymogów unijnych, co oznacza, że Unia Europejska ma wpływ na kształtowanie polityki rolnej w Polsce. W obecnej sytuacji przyda nam się minister rolnictwa, który będzie zdolny skutecznie reprezentować interesy Polski w Unii Europejskiej. Współpraca z instytucjami europejskimi i skupienie się na długofalowych rozwiązaniach może przyczynić się do stabilności i rozwoju sektora rolnictwa w Polsce. Jeśli Michał Kołodziejczak zostałby mianowany ministrem rolnictwa, wyraża determinację w utrzymaniu kontaktu z okręgiem nr 37. Podkreśla, że ta część kraju jest dla niego ważna i zobowiązuje się do reprezentowania jej interesów. Jest zdeterminowany, aby promować okręg, rozwiązywać jego problemy, a także dążyć do pozyskania środków na sprawiedliwą transformację, zwłaszcza w miastach takich jak Turek i Konin. Jego celem jest także pokazanie potencjału i rozwoju miejscowości, takich jak Gniezno i Września. Mam nadzieję, że Bóg da realizować tę misję ministra rolnictwa i mieszkańcy okręgu 37 nie zapomną, że otrzymałem tutaj ponad 30 tysięcy głosów. Można przeczytać w przeglądzie konińskim. Według deklaracji Michała Kołodziejczaka w Koninie powstanie pierwsze biuro poselskie, a potem w każdym mieście powiatowym. Będą tam ludzie, którzy będą mieli kontakt z lokalną społecznością. To będzie jedno z pierwszych zadań, które deklaruję do realizacji, powiedział Kołodziejczak, który spotkał się z dziennikarzami na Placu Wolności w Koninie. Zobaczcie, co Michał Kołodziejczak powiedział po wyborach na antenie TVN.
Zaskoczyła pana taka determinacja Polaków, frekwencja 74%, czegoś takiego nie było. To jest rekord.
Ale to było czuć w powietrzu. Kiedy ja jeździłem moją Vespą po okręgu 37, to ludzie mówili, idziemy na wybory. Mówię, na pana nie będziemy głosować. Ktoś mówi, dobra, ale idź, jeszcze weź kogoś, niech głosuje na kogo chce. I ludzie po prostu chcieli zmiany, chcieli rozmowy, dyskusji, dialogu. Chyba o to też chodzi i o taką przewidywalność, bo pytała pani, co ludzie chcą wcześniej. Oni chcą przewidywalności.
Jakie jest Wasze stanowisko na ten temat? Kto według Was jest odpowiednią lub potencjalną osobą na stanowisko ministra rolnictwa? Zapraszamy do wyrażenia swoich opinii i komentarzy w tej kwestii. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a moje materiały częściej pojawiać Ci się będą w proponowanych do obejrzenia filmach. Zapraszam również do poprzednich odcinków, które właśnie wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do usłyszenia na kanale Rolnictwo. Cześć!